Kurwa.
My to, my to.
My to, my to, my to, my to! Xayoo Industry!
Czego chcesz wiedzieć o angielskim?
Ty to <laughs> też się nauczyć powinieneś.
<laughs> Ja ci pomogę.
Ja mi się wydaje, że właśnie David to więcej wie od ciebie, od angielskiego.
Ta. No dawaj, robimy test z angielskiego, David, cwaniaczku.
Jaki test?
Nie wiem.
Dobra.
Znajdź.
No dobra.
Jak jest świnia po angielsku?
Pig.
Pig.
Pierwszy byłem, dla mnie punkt.
Nie, no to chyba masz opóźnienie do przodu.
No byłem pierwszy, wal się.
Nie no chuja, remis, dobra.
No co remis, jak byłem pierwszy? To
Jak jest mewa po
U mnie ja
ja nie gram w takie.
angielsku?
byłem pierwszy.
Jak jest mewa po angielsku?
Mew. Nie no, nie wiem.
W sumie to ja też nie wiem.
Ja też nie wiem. Ale strzelam mef.
No to. Seagul. Podobno.
Dobra.
Dobra. Jaki jest ulubiony Pokémon Asha Ketchumpa?
Pikachu.
Ale ja w Pokemony nie grałem.
<laughs>
Dobra, 2-1. Dawaj dalej.
<laughs>
Jak byś zachęcił Collinsa do zagrania z nami w Among Usa?
Hello, Collins.
Hi, please play in Among Us.
Please don't play with us.
We want to play with you.
lukisteve is so idiot. Don't listen him. We don't play Among Us today.
A to nie jest zachęcenie.
<laughs> Ale to nie jest zachęcenie, tracisz wszystkie punkty, przejebałeś.
No bo byś mi zrobił shota i mu wysłał, debilu, ja cię znam.
<laughs> No, tak by było. <laughs> Dobra, róbcie. Trzy. Gotowy już? Wszyscy?
Ale to na czas się liczy,
Walisz.
No nie, nie
czy co?
No, no.
na czas, no kto będzie miał lepszy wynik tam za parę minut.
No dobra.
No.
Tylko nie ściągaj ode mnie.
No ja mam Discorda odpalonego i tu jest
A ja też mam robić?
Nie,
Nie, ty masz
Tirasem.
tylko David i Japczan.
patrzeć, no, jak David robi.
Dobra, 3, 4, róbcie.
<laughs>
Forward wysłał ZL5, to zobacz ja.
Cicho z donatem. Czekaj potem.
<laughs> Nice.
Kurwa! Kurwa, czekajcie, Mak mi przyszedł.
Co to znaczy szol?
Nie można!
No już zaznaczyłem i tak. A na którym jesteś?
Weed.
Ja pierdolę, też to robię, kurwa, was wyścignę.
Co to jest okres warunkowy? Kurwa.
No te, past perfect, present simple.
Kurwa, American English, ty szmato.
Podpowiedziałeś mu.
No już tam.
Ale ja już to dawno zjebałem. <laughs> Kurwa. No tu jeszcze jestem zdenerwowany, czekając. O kurwa, ale gówno. To misklik był. Dobra, ja mam 8 na 17, a ty, Dejvid?
Jeszcze nie skończyłem.
No to kończ to. Teraz Dejvid robi. No nie wierzę. Głupie kurwy frytek nie dały.
Co, kurwa?
Nie ma frytek.
Co, okresy warunkowe?
Frytek nie dali.
Nie, ostatnie spierdoliłem.
Co to znaczy, kurwa, że nie ma frytek?
Zaraz się kurwa dowiedzę.
Dobra, mam mastera w angielskim. 16 na 17 w ostatnim się pojebałem, kurwa. Kto to wymyślił?
Co to były okresy warunkowe jakieś?
<clears throat> No ten past perfect jebany i tak dalej. Present simple.
9 na 17.
Kurwa, jak Robert to Bob jest niby?
A ja Bob zaznaczyłem? A nie, nie.
Nie.
Myślałem, że zaznaczyłem.
No ja tu samo się pojebałem.
Ja wiedziałem.
A ile miał gruby?
Ile ma on?
8.
Jeden mniej miał.
No to jeden mniej, to chuj.
David miał 9.
Ostry na cienkim dla pan doktor? Bardzo ostry. Ostry bardzo na pan doktor, na cienkim. Na cienkim bardzo ostry.
<laughs> Ale głupie. <laughs>
Którą ręką cię pierdolnę?
Cześć, że piszę z dziewczyną, nie?
No.
No.
I ona mi pisze tak. Ale masz małą głowę.
Naprawdę?
No.
No wiesz, jak jej odpisz?
Serio.
Podpisz jej tak. Jeszcze nie widziałaś mojego fiuta, on dopiero jest mały, <laughs> ciekawe.
<laughs>
Ale będzie w szoku jebana.
Że jak jej pokażę, to nie uwierzy.
<laughs> Kurwa mać. O ja pierdolę.
A chłop Messiego spotkał. W prawym dolnym masz.
O kurwa. <laughs> Nagrał filmik zamiast zdjęcie zrobić. Ty, a w sumie możesz zatrzymać i screena zrobić.
Ale nie był zadowolony Messi, że na basenie ktoś z nim fotę chce. Chłopcy chciał pochillować, pokąpać się, a ty już panowi.
Mi się wydaje, że Messi był naćpany wtedy i wiesz, nie miał taką bombę, że nie wiedział, co się dzieje. Ale tylko przypuszczenia, nie mam dowodów.
O kurwa, co jest?
Kto to?
Lukisteve. <laughs> Kurwa, Lukisteve piszmy.
Nie, wpisuj. Wpisuj otwarcie szachowe ojca Mateusza.
<laughs> Co? Otwarcie szachowe ojca.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, co jest?
Koniem się ruszają.
Gdzie to jest? Toxic czy to?
No ten pierwszy filmik.
<laughs> O, bez kitu, kurwa. A to daj ojciec Mateusza gra czarnymi. <laughs> Czyli Mietek zaczynał. <laughs> O ja pierdolę. A, pokazują, co musiał zrobić. <laughs> O kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Ale Mietek jest chujowy w szachy. O! <laughs> Magnus Carlsen crashed with Sandomierz defense.
Father Matthew invented a new technique in chess, called Sandomierz defense. Magnus Carlsen, world champion, was clearly shocked by Father Matthew play.
Oh, look at this. Gary was hoping after this capture to play rook b5, and if you play rook b4, he plays the rook, and his king quickly comes over. That's what he was hoping for. That line, well, we're seeing a different line.
O ja pierdolę!
You go back one move, Yes. Rook takes, rook takes, no, keep going. H5, takes, takes, rook takes a4, and then rook b5. And if you play rook b4, then rip it off and play king to d4, and we get the draw.
Then he has
Gary is
Magnusowi to się sam już ten pionek rusza. Nie musi robić.
O kurwa. O ja pierdolę. Nie, niesamowity jest ten filmik.
Lokalne gazety zostały zalane wiadomościami o poległych ludziach w Nacjonalnym Parku Ross Lake. W ciągu ostatniego roku dziesiątki ofiar zostały rozerwane lub zniknęły bez śladu. Ej, kto kliknął?
Jaki sens?
Ale głośno. Ściście widzowie, ja zaraz ściszę. Ściście, ja zaraz ściszę. I co my mamy robić?
Ty no dałem na
Jak się komputer odpala? No trzeba upolować Bigfoota.
No to dawaj, jak ty wiesz jak.
No skąd jest wiedzieć? O.
Pewnie trzeba tym mięsem. Ja pierdolę, ty. Wpiszcie Bigfoot w tego, wyszukiwarkę na tabie.
Co?
Co to jest?
Bez spacji.
Co się stało?
A w jaką wyszukiwarkę?
Zobacz, jakie pojebane.
Gdzie?
Kliknij tab.
No.
Wpisz Bigfoot bez spacji.
W...
A! Co to jest?
To chyba taki jumpscare, nie? O, widzę.
O, są. <laughs> Siema, weź podleć do nich jak najbliżej.
Ja
A!
O kurwa, to jest.
pierdolę, co jest ty?
A, to japczan zwierzę pewnie chciał ujebać.
O kurwa mać, kitraj się. Kitraj się, słyszałeś to?
Ty, co ty zrobiłeś, kurwa?
Co to jest?
Mamy Bigfoota pod chatą, panowie, zapierdalajcie to.
O Jezu, aż strzeliłem niechcąco.
Że rozstawimy to jeszcze.
Ej! Dowalił mnie! Wielka stopa mnie dowaliła!
Idę po ciebie z karabinem. Chodź, Luki, pomożemy mu.
Ale... Ty, ucieka! Gonię go.
Ty, gońcie go, patrz, HP widać, chuja.
Gonię, gonię! Idź za nim.
Goń go, goń go, goń, do vysotzky'ego, do vysotzky'ego, szybko.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Walcie Bigfoota.
Jest tu!
Ty jo. O, to jest.
A! No czemu mnie, Bigfoot?
Ty, on wszystkich to... <laughs>
No Bigfoot mnie wali! No pomóżcie!
Wilki jeszcze tu są.
Pomóżcie mi, no wali mnie, wali mnie! No czemu mnie zawsze, kurwa?
Ammo nie ma.
No i wyjebałem się, on żyje. Ty, on nie ma szatuje, nie ma jumpscarów nawet w tej grze. Dobra, goń go, goń go.
Ja na Altawie wstaję, to Bigfoot.
Gdzie on jest?
No gońcie go, zbiliśmy mu trochę.
W tamtą stronę poszedł.
Ulecz mnie ktoś.
Gdzie on jest? No gdzie on spierdolił, kurwa?
No czekaj, kto za pyrdek biegnie przede mną?
Gdzie?
Chodźcie drogą, drogą.
Ja idę za... A, za tobą.
Jest tu.
Bigfoot!
A! Kosy go... Goni cię, uciekaj. Ała!
Czego się nie da rozpierdolić, no? Kurwo jebana, zostaw mnie.
O kurwa. O kurwa.
Pomagam ci.
No co spierdala?
Ucieka, ucieka, ucieka!
Dlatego dobija i ten. Co to jest? Radio.
Uciekł.
Tu nic nie ma.
Ej, vysotzky!
Co? O, jest. Kurwa.
Co, macie Bigfoota?
Ty zabił mnie na śmierć.
Mają.
Umarłem.
Ja też zginąłem na hita, a miałem full HP.
I co teraz?
Nie wiem.
Co mamy zrobić?
Jesteśmy w dwóch końcach mapy tak naprawdę.
Chodź do wody, David! On zszedł.
Bigfoot mnie goni!
<laughs>
Czemu umieram? No w wodzie byłem.
Co, zdedałeś?
Tak.
No to wale, kurwa, skoka.
Dobrze, no proszę.
Dobra.
Co za filmik?
No wyjebaliśmy.
To co, gramy w ligę?
Best ending.